Serdecznie witam, drodzy Państwo, na konferencji prasowej. Chcemy dzisiaj podsumować i zapowiedzieć, co jeszcze przed nami, jeżeli chodzi o projekt pod nazwą Włocławek Miasto Nowych Możliwości. Tutaj mieszkam, pracuję, inwestuję i tu wypoczywam, który realizujemy ze, dzięki środkom mechanizmu finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego i budżetu państwa, e, czyli te słynne fundusze norweskie, które roboczo e, tak nazywamy od dłuższego czasu. E, pieniądze, które dzięki temu e, dofinansowaniu otrzymaliśmy, e, zmieniają Włocławek. O tym, jak zmieniają Włocławek, powie pan prezydent Marek Wojtkowski i zastępca prezydenta pan Krzysztof Kukucki, który jest jednocześnie przewodniczącym Rady Koordynującej wdrożenie tego projektu. A razem z panami prezydentami są członkowie Rady Koordynującej. Nie wszyscy, połowa, powiedzmy, część tych członków. Pozdrawiamy też wszystkich nieobecnych, którzy zostali w pracy i skupili się na swoich innych obowiązkach. Także panie prezydencie, żeby nie przedłużać, proszę przedstawić, jak to wszystko wygląda.
Drodzy Państwo, informacji jest bardzo wiele. Ja oczywiście będę mówił skrótowo, pan prezydent pewnie też. Tak, trzymamy za słowo. Także drodzy Państwo, no rzeczywiście realizujemy szereg projektów z tak zwanych funduszy norweskich. Natomiast ja chcę zacząć od tego i o tym nieraz mówiliśmy, że to chyba były najtrudniej zdobyte pieniądze, w których Włocławek jako miasto uczestniczył. Jak Państwo pamiętają, było to ponad trzy i pół miliona euro, aczkolwiek w początkowej wersji miało być to dziesięć milionów euro. No ale niestety złożyło się jak się złożyło. Niestety, mimo że ta kwota jest znacznie niższa, musimy wszystkie zadania zrealizować. Także przy tej okazji pragnę serdecznie podziękować za ogromny wkład pracy, bo wiem, ile to pracy kosztowało. Czasowo to chyba było półtora roku, tak Krzysiek? Półtora roku. Także tutaj na ręce pana prezydenta Krzysztofa Kukuckiego i całego jego zespołu zaangażowanego składam serdeczne podziękowania, bo dzięki temu możemy oczywiście zrealizować szereg różnych przedsięwzięć, nie angażując bezpośrednio pieniędzy z budżetu miasta. I ja tak hasłowo Państwu przedstawię. No przede wszystkim też zawarliśmy tam takie hasło, że Włocławek jest miastem współdziałania i budowania więzi społecznych. Mamy ku temu znakomite miejsca. Przede wszystkim chcę przypomnieć, właściwie tutaj jesteśmy, park na Słodowie, gdzie szereg działań jest realizowanych. Wszyscy Państwo w tym uczestniczą, także myślę, że wszyscy doceniamy to.
Miejsce, w którym obecnie się znajdujemy, baza przygody, czyli powiedzmy miejsce dla harcerzy, też skorzystało z tych środków i widzimy, jak to wygląda. Harcerze naprawdę się tutaj często spotykają i mogą też realizować swoje przedsięwzięcia i też oczywiście umacniać te relacje i więzi społeczne. Wspomnę też o takim naszym zamierzeniu, które będzie realizowane, czyli park na Grzywnie, przede wszystkim miejsce historyczne. Akurat w tamtej części naszego miasta, poza parkiem imienia Władysława Łokietka, nie mamy zbyt wielu miejsc, gdzie mieszkańcy Włocławka mogliby się spotykać, dlatego też ten projekt będzie realizowany. Kreowanie pozytywnego wizerunku miasta. Szereg różnego rodzaju przedsięwzięć. Właściwie jutro rozpoczynamy już Dni Włocławka, między innymi Festiwal Nowej Muzyki, zlot youtuberów, też finansowane właśnie z funduszy, z funduszy norweskich. W sierpniu Skate Championship, United Session. Zresztą zawsze podkreślamy, że te wydarzenia mogą być realizowane właśnie ze środków pochodzących właśnie z tego funduszu. Przestrzeń miejska dostępna dla wszystkich, także też realizujemy szereg działań przeznaczonych dla osób z niepełnosprawnościami. No chociażby Dzień Dziecka, w którym Państwo też uczestniczyli, czy też realizacja sensorycznego placu zabaw przy ulicy, przy ulicy Targowej. Zależy nam też na jakości przestrzeni, przede wszystkim tej przestrzeni, która jest w naszym mieście jeszcze zdegradowana, ale robimy wszystko, żeby ten stan zmienić. Także zależy nam przede wszystkim na identyfikacji potrzeb, budowę, planujemy budowę kolejnych parków kieszonkowych. No i jak Państwo pamiętają też, no, to przedsięwzięcie, które połączy bulwary z Parkiem Sienkiewicza, czyli przejście pod mostem. Aktywizacja społeczno-zawodowa mieszkańców Włocławka, w tym młodzieży. No, problemem Włocławka jest oczywiście niska aktywność zawodowa i gospodarcza młodych ludzi, dlatego też staramy się w różny sposób zachęcać. A przy braku, powiedzmy, takiej sukcesji pokoleniowej, to jak Państwo wiedzą, jest bardzo poważny problem. W tym zakresie Organizujemy szkolenia, lekcje w zakresie przedsiębiorczości, a także wizyty studyjne u lokalnych przedsiębiorców. Wsparcie i promocja lokalnej gospodarki. Mamy świadomość, że ta przedsiębiorczość, która we Włocławku istnieje, doceniamy ją bardzo, ale zależy nam na tym, żeby była jeszcze bardziej aktywna. Dlatego też w tym kierunku działamy, prowadzimy lekcje przedsiębiorczości, dodatkowe działania, szkolenia, wizyty studyjne. Również staramy się wspierać i promować lokalną gospodarkę. Między innymi takie działania jak kreowanie chociażby, jak Państwo sami dostrzegają, fajansu, nasze lokalne produkty, które chcielibyśmy, żeby były powiedzmy taką marką rozpoznawalną i były kojarzone jednoznacznie z miastem. O ekologii możemy mówić bardzo wiele i w tym zakresie bardzo wiele się zmienia. Co jakiś czas przekazujemy Państwu szereg różnego rodzaju informacji. No najbliższe takie zadanie, na które myślę, że wszyscy oczekują, to jest zazielenienie Starego Rynku. To jest wprawdzie też budżet obywatelski, ale także i tutaj fundusze norweskie będziemy starali się, się uaktywnić. Doskonalenie jakości usług publicznych. Już udało się wypracować i wdrożyć włocławski standard usług publicznych. To przede wszystkim chodzi o poprawę relacji, oczywiście obsługi interesantów w naszym Urzędzie Miasta. Kolejny punkt jest z tym także związany, czyli zwiększenie zdolności instytucjonalnych Urzędu Miasta i jednostek organizacyjnych. Jesteśmy w trakcie wielu szkoleń, gdzie staramy się podnosić standard obsługi mieszkańców. Nasi urzędnicy odbywają szkolenia w zakresie komunikacji interpersonalnej, ale także języka angielskiego, czy też zarządzania zespołami ludzkimi. I wreszcie ostatni punkt, skuteczne zarządzanie strategiczne i operacyjne rozwojem miasta. No przede wszystkim, żeby miasto się dobrze rozwijało, musi być zarysowana, określona strategia. Dotyczy to zarówno oczywiście różnego rodzaju inwestycji o charakterze infrastrukturalnym, ale także i społecznym, ale także nie bez znaczenia, myślę, że bardzo ważne są też finanse. Dlatego też dążymy do tego, żeby wdrożyć strategię zarządzania długiem komunalnym, poszerzania szeregu narzędzi informatycznych, no, przy okazji oczywiście konstruowania wieloletniej prognozy finansowej. W tym zakresie również prowadzimy szkolenia, a także audyty związane z procesem zarządzania ryzykiem.
To tyle wstępu. Myślę, że już o samych pracach, o samach, samach, samych pracach Rady Koordynującej, na której czele stoi pan prezydent Kukucki, a tutaj przedstawicieli również mamy do dyspozycji.
O rozwinięcie poprosimy pana prezydenta Kukuckiego.
Poproszę pana prezydenta Krzysztofa Kukuckiego.
Tak jak pan prezydent przed chwilą powiedział, to e, najtrudniejsze moim zdaniem e, środki zewnętrzne, jakie pozyskaliśmy, więc ten wstęp wcale nie jest przydługi, bo biorąc pod uwagę e, ważność i trudność w zdobyciu e, tych środków, to e, wypowiedź pana prezydenta jest całkowicie uzasadniona, jej długość. Ja na początku chciałem podziękować panu prezydentowi, bo pamiętam, jak wróciłem z Warszawy po konferencji w ministerstwie z pomysłem, że spróbujemy o te środki zawalczyć, a pan prezydent tak trochę z niedowierzaniem patrzył, że się uda, ale dał zielone światło i powiedział: róbmy, walczmy o to. No i się faktycznie udało. Półtora roku naprawdę ciężkiej pracy w niezwykle trudnych warunkach, bo jeszcze na domiar złego wtedy zaczęła się pandemia COVID, więc cała idea tych środków, która opierała się na spotkaniach z mieszkańcami, na konsultacjach społecznych, była utrudniona bardzo mocno, ale daliśmy radę, wykorzystując też i bardzo szybko wdrażając zdobycze nowej techniki i, i tak też chociażby przez naszą platformę do konsultacji społecznych, która właśnie w tamtym czasie się w naszym mieście pojawiła. Szereg tych przedsięwzięć, które ostatecznie znalazły się w naszym projekcie, była konsultowana z mieszkańcami. Dlaczego to jest takie ważne i dlaczego o tym mówię? Dlatego, że z diagnozy, która poprzedziła przygotowanie tego projektu, niestety wynikało nam, że we Włocławku mamy dość niską aktywność mieszkańców i też utożsamianie się ze swoim miastem. Ta tożsamość mieszkańców z Włocławkiem jest dość niska i stąd też nie ma przypadku, że spotykamy się właśnie w tym miejscu. Dlatego, że Związek Harcerstwa Polskiego jako partner naszego projektu realizuje cały szereg różnego rodzaju inicjatyw realizowanych metodą harcerską, ale jednak kierowanych do społeczności lokalnej, kierowanych do mieszkańców Włocławka. I bardzo się cieszę, że tak naprawdę udało się zgrać dwa projekty z różnych źródeł, tak żebyśmy mogli być w tym miejscu w takiej właśnie formule, bo przypomnę, że harcerze też przy wsparciu lokalnego biznesu pozyskali środki zewnętrzne na przebudowę tego budynku, który przecież jeszcze kilkanaście lat temu był Izbą Wytrzeźwień, a z funduszy norweskich my uzupełniliśmy o wyposażenie Co nie do końca jest tutaj widoczne, ale uwierzcie mi, to wyposażenie jest e, wyposażenie tego, tego budynku, ale co moim zdaniem dużo ważniejsze, to właśnie na te działania społeczne realizowane metodą harcerską. Ja dzisiaj się spotkałem z osobą, która jest zaangażowana w realizację innego przedsięwzięcia, też takiego, myślę, ważnego i takiego, które daje nam potencjał, czy daje nam prawo myśleć, że to będzie jedna z wielu imprez e, takich sztandarowych dla naszego miasta, e, które dzięki e, funduszy norweskich zostało przywrócone jak gdyby na mapę naszego miasta i z edycji na edycję e, się rozrasta. Ale dlaczego o tym mówię? Dlatego, że e, ta impreza nie byłaby na tak wysokim poziomie, przede wszystkim gdyby, gdybyśmy nie mieli świetnej kadry w Centrum Kultury Browar B, ale też gdyby właśnie młody mieszkaniec Włocławka, mając swoje doświadczenie, mając swoją wiedzę, nie został do tego zaangażowany i nie włożył w to wydarzenie swojego serca. Tak mówię oczywiście o United Session, ale tak samo jest z zawodami e-sportowymi, tak samo jest z zawodami Skate Championship na, na skateparku, tak samo jest z odbywającymi się od jutra festiwalem nowej muzyki czy zlotem youtuberów. To są imprezy, które dzięki temu projektowi, dzięki realizacji tego projektu w ogóle są, ale wszystkie mają wspólny mianownik. Udało nam się zaangażować mieszkańców do ich realizacji. Oni widzą, że w naszym mieście można fajne inicjatywy realizować i spełniać ich marzenia, ale to w randze europejskiej. I tylko trzymać kciuki za to, żeby ten poziom udało się w przyszłości nam wszystkim utrzymać. Umówiliśmy się z panem prezydentem, że będę mówił krótko, więc nie będę przedłużał. Oczywiście mógłbym e, chociażby o tym starym rynku opowiedzieć, bo to też jest zadanie, które dość, e, dosyć świeże jest w naszym projekcie. My, e, korzystając z możliwości, przesunęliśmy środki i w całości e, ta, to zadanie zostanie ze środków norweskich sfinansowane, ale chcę przede wszystkim powiedzieć o e, świetnej drużynie, którą udało się w Urzędzie Miasta zebrać do realizacji tych wszystkich projektów. To jest kilkadziesiąt różnego rodzaju projektów, które dotykają tak naprawdę wszystkie sfery życia naszego miasta i funkcjonowania miasta. I ta drużyna jest właśnie za nami. To są naprawdę najlepsi z najlepszych, ale za którymi też stoją, stoi cała, całe wręcz oddziały ludzi, którzy też wkładają w tą, tą pracę codzienną najlepszą posiadaną przez siebie wiedzę, zaangażowanie, energię i stąd dzisiaj możemy z dumą mówić o tym, że ten projekt finansowany z Europejskiego, z Funduszu Europejskiego Obszaru Gospodarczego jest sukcesem. To, co pan prezydent powiedział, no szkoda tylko, że ten budżet został nam okrojony. My znaleźliśmy się w tej pierwszej piętnastce, czyli tych miast, które miały otrzymać dziesięć milionów euro, czterdzieści milionów złotych.
dziesięć milionów.
Finalnie dostaliśmy szesnaście milionów złotych. Nie obrażamy się na to, bo pokazaliśmy, że mając nawet okrojony budżet, jesteśmy w stanie wiele z tych celów, które zakładaliśmy na samym początku, zrealizować, ale pomyślmy razem tutaj, co by było, gdybyśmy mieli pełną pulę, jak wiele dobrego moglibyśmy dla mieszkańców Włocławka zrobić. Na pewno to, że te fundusze tak naprawdę w kwietniu przyszłego roku, ten projekt w kwietniu przyszłego roku się kończy, nie, nie będzie tak, że te wszystkie inicjatywy, które udało nam się wdrożyć, też jak gdyby zostaną zakończone razem z tym projektem. Ja wierzę w to, ba, jestem o tym przekonany, że chociażby te inicjatywy społeczne, te, te, e, takie wydarzenia, które są realizowane chociażby w ramach e, Weekendu Młodych, e, to będzie dalej realizowane i dalej e, będzie budować ten pozytywny wewnętrzny wizerunek mieszkańców Włocławka, ale też to, co najważniejsze i to, co wyszło nam z diagnozy, że jest niezwykle potrzebne, tą tożsamość z Włocławkiem wśród mieszkańców Włocławka, szczególnie tych najmłodszych mieszkańców Włocławka, gdzie w ich kierunku też diagnoza nam pokazała, że powinniśmy się zwrócić.
A świetnym przykładem chociażby jest Festiwal Wisły, który jest właśnie w takiej formie okazałej, e, dzięki temu, że jest realizowany przy wsparciu e, z funduszy norweskich.
Czy są jakieś pytania?
Jedno pytanko. Czy w przyszłorocznym budżecie miasto planuje zarezerwować właśnie środki na organizację wydarzeń z Weekendu Młodych, czyli Festiwal Nowej Muzyki, Zlot YouTuberów, United Session, e, Mistrzostwa Deskorolkowe i e, Pro Gaming Cup?
Te wydarzenia mają się, to znaczy tak jak powiedziałem, projekt kończy się w kwietniu przyszłego roku, więc te wydarzenia,
Mhm. Tak, a mówimy tu już po tym, co się stanie po kwietniu w zasadzie.
ale kwiecień przyszłego roku też jest w przyszłym roku, więc też będzie w budżecie przyszłego roku i część z tych wydarzeń, o których Pan powiedział, panie redaktorze, też jest przewidziana do realizacji jeszcze w przyszłym roku.
No ta, tak, tak.
One się po prostu wyda- będą realizowane właśnie od stycznia do, do kwietnia, w, tym, w tych terminach.
Wydarzą wcześniej.
Ale na pewno nasz...
Będziemy myśleć o tym, oczywiście, że tak, żeby kontynuować, bo skoro zaczęliśmy, aczkolwiek Państwo doskonale zdają sobie sprawę z tego, że sytuacja finansowa samorządu naszego i nie tylko naszego jest trudna, coraz trudniejsza, nie wiadomo jaki będzie dwa tysiące dwudziesty czwarty rok.
Tak.
No ja wspomnę, wszyscy doskonale wiemy, że jeden z samorządów, konkretnie Suwałki, zaciągnęły kredyt na wydatki bieżące, a to już jest naprawdę znamienne i na chwilę obecną o tym nie rozmawiamy, ale nie wiemy, jaka będzie przyszłość.
Nam to nie grozi?
Czy są jeszcze jakieś pytania? To dziękujemy serdecznie za udział.